Witaj w Red Planet Project. Tu zaczyna się nasza marsjańska przygoda. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to kanał, w którym krok po kroku rozkładamy na części największe pytania związane z terraformacją, przyszłością i tym, co może czekać ludzkość poza Ziemią. Nie robimy przewodników. Nie dajemy odpowiedzi. Szukamy ich razem, z dystansem i ciekawością. A dziś temat, który może zmienić bieg historii. Czy Mars ma szansę stać się niepodległą cywilizacją? Kolonia, która zerwie więzy z Ziemią, stworzy własne prawo, własny system i własną przyszłość. Każda wielka historia zaczyna się od potrzeby wolności. Tak było na Ziemi. Tak może być i tutaj. Ale Mars to nie jest pusty świat czekający na bohaterów. To będzie miejsce interesów. Już dziś wiadomo, że nie tylko państwa, ale też korporacje chcą zbudować tu coś więcej niż posterunek. Chcą zbudować imperium. Nie z idei, z potrzeby zysku. Misje będą kosztowne, ryzykowne i długie, a ktoś będzie musiał za nie zapłacić. I właśnie tu zaczyna się prawdziwa gra. Bo kto naprawdę będzie właścicielem Marsa? Kto zdecyduje, co tu wolno, a czego nie? Może to nie będzie prezydent ani parlament. Może to będzie zarząd spółki, umowa zamiast konstytucji, liczby zamiast zasad. Ci, którzy znajdą się na powierzchni Marsa, nie będą pionierami z opowieści sciencefiction. Będą pracownikami, technikami, górnikami, inżynierami. Ludźmi, którzy poświęcą zdrowie i życie w imię marzenia, które niekoniecznie będzie już ich. Mars nie wybaczy błędów, a system może nie dać drugiej szansy. Trudno tu mówić o wolności. To raczej nowa wersja tego, co już znamy, tylko bardziej odległa, bardziej surowa, bardziej bezduszna. A jednak gdzieś w tym wszystkim będzie człowiek. I to on zadecyduje, co dalej. Może kiedyś ktoś napisze marsjańską deklarację niepodległości. Może powstanie nowa flaga. Może padnie zdanie: jesteśmy stąd. Już nie jesteśmy obywatelami Ziemi. I wtedy pojawi się najważniejsze pytanie. Czy naprawdę jesteśmy gotowi być sami? W tym odcinku spróbujemy to sprawdzić. Bo zanim Mars powie tak, trzeba najpierw zrozumieć, kto tam naprawdę będzie rządził. W każdej kolonii musi być jakaś władza. Ktoś, kto ustala zasady, ktoś, kto podejmuje decyzje, ktoś, kto mówi, tu tak nie można. Ale Mars nie będzie miejscem, gdzie zbudujemy demokrację od zera. Nie będzie wyborów, nie będzie partii, nie będzie głosu ludu. Będzie struktura i ta struktura już się tworzy. Cicho, bez deklaracji. Tworzą ją ci, którzy mają dostęp do rakiet, do tlenu, do danych, do pieniędzy. Tworzą ją ci, którzy mają czas, by myśleć w skali dziesięcioleci. Dziś to nie państwa rozdają karty. Dziś to firmy planują przyszłość planety, która jeszcze nie należy do nikogo. I właśnie dlatego mogą działać tak, jak chcą.
Bez oporu, bez pytań, bez konieczności odpowiadania przed kimkolwiek. To nie są misje dla ludzkości, to są inwestycje. Jeśli coś projektujesz, masz nad tym władzę. A jeśli płacisz za projekt, jesteś właścicielem. Mars nie będzie należał do ludzi, którzy tam zamieszkają. Będzie należał do tych, którzy wszystko tam zorganizują, zanim jeszcze ktoś postawi stopę na piasku. Bazy, w których nie ma miejsca na prywatność. Harmonogramy, których nie da się podważyć. Systemy, w których wszystko jest liczbą, ilością zużytego tlenu, ilością godzin snu, wartością zrealizowanego celu. Tam nie będzie miejsca na nie zgadzam się. Nie będzie miejsca na wybór. Regulamin zastąpi prawo. Dokument wewnętrzny zastąpi konstytucję. To będą kolonie bez głosu, a ci, którzy się tam znajdą, będą żyli w świecie zaprojektowanym przez ludzi, którzy nigdy nie opuszczą Ziemi. Świat, który nie daje przestrzeni na bunt, przynajmniej nie teraz. A może nigdy, bo Mars nie będzie światem idei, będzie światem działania, światem procedur, światem zamkniętych drzwi. I to jest najbardziej niewygodne pytanie tego odcinka: czy od samego początku Mars zostanie zaprogramowany jako system zamknięty? Czy pierwsze linie kodu napiszą ci, którzy myślą wyłącznie w kategoriach zwrotu z inwestycji? Bo jeśli tak będzie, to nie trzeba już mówić o przyszłości Marsa. Ona będzie znana. Przyszłość stanie się arkuszem kalkulacyjnym. I może właśnie dlatego nikt nie zadaje głośno pytania, kto naprawdę będzie rządził tą planetą. Bo odpowiedź jest nie tylko niewygodna, ona już się dzieje. Nie będzie selekcji jak w starych filmach. Nie będzie transmisji na żywo, w której ktoś ogłasza listę wybrańców. To nie będzie szansa, to będzie kontrakt. Z podpisem, z klauzulą, z ryzykiem. Pierwsi Marsjanie nie będą marzycielami, będą specjalistami. Ludźmi, którzy potrafią działać w ekstremalnych warunkach. Bez zawahania. Bez paniki. To nie będzie ich wybór. Nie będą podejmować decyzji. Będą robili to, co jest potrzebne, a reszta będzie bez znaczenia. Każdy ich krok będzie zaplanowany. W każdym dniu znajdą się tylko te rzeczy, które są absolutnie niezbędne. Praca stanie się ich całym światem. Każdy oddech, każda minuta będzie częścią procedury, a czas po prostu kodem w systemie. Nie będzie przestrzeni na chwilę radości ani smutku. Dzień nie będzie miał granic. Krótka regeneracja, testy, raporty, oględziny, korekta. Senator pieszy znowu od nowa. Bez dat w kalendarzu. Bez takich chwil, które na Ziemi byłyby czymś normalnym. Zamiast okna, ekran z tym samym odcieniem czerwieni. Zamiast zachodu słońca, światło, które nie zmienia się nigdy.
Na Marsie nie będzie miejsca na odpoczynek. Nawet chwila nieuwagi może zabić. Każdy błąd, każda niepewność, odnotowane i przeanalizowane, a system nie zapomni. Czas stanie się jednostką, którą trzeba odhaczyć. Każda decyzja będzie przyjęta lub odrzucona w sekundę, bez rozważań. Ludzie, którzy znajdą się na powierzchni Marsa, nie będą bohaterami w sensie romantycznym. Będą pracownikami, wykonawcami planu, cichymi elementami większego systemu, który zbudują. Będą potrzebni, ale nie będą decydować o niczym. Ich zadaniem będzie zbudowanie fundamentów nowej cywilizacji. Jednak wolność, prawdziwa wolność, nie będzie ich celem. Pierwsi Marsjanie nie będą obrońcami nowych idei. Będą elementami maszyn, które wykonają swoją rolę i wypełnią plan. Maszyna będzie wymagała wydajności, kontroli, niezawodności. A ci, którzy w niej się znajdą, nie będą mieć nic, tylko obowiązki. Na Marsie nie będzie przestrzeni na błąd. Niezawodność to cena, jaką zapłacą. Ale gdzieś w tej monotonii, w powtarzającej się codzienności pojawi się człowiek. Człowiek, który mimo wszystko będzie miał coś, czego nie będą mieć maszyny, wolną wolę. I choć nie zmieni systemu, nie zmieni Marsa, to będzie miał wybór, który pozwoli na coś więcej. I może, tylko może, to będzie punkt, w którym wszystko zacznie się zmieniać. Czerwona planeta nie będzie tylko nowym terytorium do zasiedlenia. To miejsce, które od samego początku stanie się polem bitwy. Bitwa o to, kto zyska kontrolę nad zasobami tej planety, kto zdominuje gospodarkę i utworzy nową hierarchię. Już teraz wiemy, że nie będzie to opowieść o pionierach, którzy marzą o nowym świecie, ale realistyczny projekt stworzony przez korporacje i państwa, które będą stawiały swoje interesy na pierwszym miejscu. Korporacje będą dominować, kontrolując nie tylko procesy wydobycia surowców, ale także ludzi, którzy przybędą na czerwoną planetę. Ci pierwsi kolonizatorzy nie będą bohaterami, lecz pracownikami, wykonawcami zaplanowanych zadań. Ich życie stanie się częścią systemu, w którym nie będzie miejsca na romantyzm. Czerwona planeta stanie się polem wyzysku, w którym każda praca będzie wyceniana. Pierwsi mieszkańcy nie będą wolni. Nie będą decydować o sobie. Będą elementami maszyny, której celem jest produkcja i wydajność. Korporacje, które zdominują rynek na czerwonej planecie, będą traktować ludzi jako zasób do wykorzystania, a nie jako współtwórców nowej cywilizacji. Będą kupować, sprzedawać, inwestować, ale nie będą inwestować w człowieka. Koszty tej nowej cywilizacji będą niemałe, ale to nie będzie koszt, który poniosą ci, którzy zarabiają na tej planecie.
To koloniści zapłacą najwyższą cenę. I to nie będzie tylko koszt życia. Będzie to koszt wolności. Bo czerwona planeta stanie się miejscem, w którym to system będzie rządził. Gdzie nie będzie miejsca na indywidualizm. Gdzie życie będzie częścią planu. Gdzie te marzenia, które miały wznieść ludzkość na nową orbitę, staną się częścią gospodarki. A ci, którzy zdecydują się na ten kontrakt, staną się elementami systemu, tak samo jak maszyny, które będą na czerwonej planecie służyć do wydobycia zasobów. Pierwsze osiedla na tej odległej planecie nie będą miejscem spokoju. Zamiast strefy dla pionierów staną się społecznym laboratorium, w którym walka o przetrwanie w ekstremalnych warunkach będzie na równi z walką o społeczną strukturę. Codzienność nie będzie oparta na idealistycznych marzeniach, lecz na systemie, który nie będzie mieć miejsca na błąd. Ludzie przybywający na Marsa nie będą tworzyć idyllicznego świata. Będą musieli zaakceptować jedną podstawową prawdę. Mars będzie maszyną, a ci, którzy wejdą w jej tryby, będą musieli podporządkować się jej regułom. Tu nie będzie miejsca na indywidualizm. Każdy z nich stanie się częścią większego planu wykorzystywanego przez potentatów z Ziemi, którzy będą decydować o tym, kto dostaje dostęp do zasobów i w jakiej ilości. Oczywiście w tej nowej rzeczywistości najważniejsi będą ci, którzy mają kontrolę nad zasobami, takimi jak woda, powietrze czy surowce potrzebne do podtrzymania życia na tej obcej planecie. To nie będzie społeczeństwo budowane na ideach, to będzie społeczność korporacyjna, której celem będzie produktywność. Ludzie, którzy trafią na czerwoną planetę, nie będą bohaterami. Będą robotnikami w systemie, który nie będzie dbał o ich wolność. Ich życie będzie przypisane do zawodów, które będą zaplanowane jeszcze przed startem. Wbrew powszechnym wyobrażeniom, nie wszyscy będą tam, by zbudować nową cywilizację. W rzeczywistości ci, którzy znajdą się na powierzchni, będą tylko częścią machiny, jedynie elementami systemu, który pozwala czerpać korzyści z tych zasobów, które Mars oferuje. Cała struktura będzie podporządkowana korporacyjnym interesom, a nie ludzkim potrzebom. Kiedy już system Marsa wejdzie w pełni w obieg, pytanie, które zacznie się pojawiać, brzmieć będzie prosto. Kto naprawdę będzie rządził tą planetą? Kto będzie kontrolował nie tylko zasoby, ale także ludzi, którzy będą musieli pracować w ekstremalnych warunkach, by ten system funkcjonował? Odpowiedź wydaje się jasna. Ci, którzy będą kontrolować zasoby. Ci, którzy będą wiedzieć, jak przejąć kontrolę nad rynkiem. Ci, którzy zaplanują ekonomię czerwonej planety na lata.
To nie będzie opowieść o nowym początku, a raczej o stworzeniu nowego porządku. Porządku, który wcale nie będzie demokratyczny, ale pełen interesów korporacyjnych, które w końcu zdecydują, kto ma prawo żyć na tej planecie, a kto będzie musiał się poddać. To nie będzie rewolucja w sensie, jakim ją znamy, to raczej kolejna forma wyzysku, w której nie ma miejsca na wolność jednostki. A jeśli system się załamie? Kto będzie gotów stanąć do marsjańskiej rewolucji, jeśli nie ci, którzy muszą walczyć o przetrwanie? Zanim ruszymy w przyszłość, musimy zadać sobie jedno zasadnicze pytanie. Czy Mars naprawdę stanie się nowym domem, czy po prostu powtórką tego, co już znamy z Ziemi? Gdy patrzymy na wielkie wizje korporacji i państw, które rywalizują o czerwoną planetę, wydaje się, że zamiast budować nową cywilizację, będziemy tylko rozszerzać to, co już stworzyliśmy. Górnicy, technicy, inżynierowie, którzy trafią na Marsa, nie będą budować wolności. Będą budować maszyny, które pozwolą tym, którzy mają pieniądze i kontrolę, osiągnąć swoje cele. To będzie system, który nie ma miejsca na słabości, tylko na produktywność. A ci, którzy będą musieli wykonać pracę, będą traktowani jako zasób, a nie jako równi. Czerwona planeta stanie się drugą Ziemią, tylko że bez historii, bez przeszłości i bez takiej samej osobistej wolności. Każdy, kto tam trafi, będzie częścią systemu, który na początku będzie wydawał się wspaniały, ale szybko stanie się opresyjny. Więc czy rewolucja na Marsie jest możliwa? Może tak, ale zanim to się wydarzy, człowiek będzie musiał zmierzyć się z wieloma wyzwaniami. I tylko ci, którzy będą gotowi do poświęceń, będą mogli stanąć do walki o lepszą przyszłość. Bo Mars to nie tylko nowa cywilizacja. To test dla naszej ludzkości, nas samych i tego, co naprawdę jesteśmy w stanie poświęcić, by przetrwać. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj znać w komentarzach. Chętnie poznam Twoje zdanie. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków Red Planet Project. Zostaw również lajka, jeśli chcesz więcej materiałów o Marsie i terraformacji. Do zobaczenia w następnym odcinku.